Działa? Mam nadzieję, że działa. Siemano, tu Szakal z tej strony. Witam Cię w kolejnym odcinku Komporadów <laughs> lub Komporad. Zacznę od małego przypomnienia. Jeśli chcesz zadać jakieś pytanie z dziedziny Komporadów, to przypominam, że są takie dwa działy jak Szaku Składaku, czyli My Personal Rig Update, czyli aktualizację mojego, aktualizację mojego komputerka, gdzie jest kilka rzeczy do przyswojenia. Jest cały dział KomPorady, gdzie jest masę rzeczy. Masę. Naprawdę. I jest dużo pytań, na które już odpowiedziałem, a które wy ciągle zadajecie. Także proszę rzucić okiem. A teraz przechodzimy do pewnego dość kontrowersyjnego z jednej strony tematu, a drugiego niedoinformowanego. Lub dodam jeszcze, że sugeruję, zanim zadasz pytanie, obejrzyj ten materiał. <laughs> Ten materiał nazywa się RTFM. Jeśli znasz angielski, to <laughs> jeśli znasz ten skrót, to wiesz, o co chodzi. Jeśli nie znasz, to ci rozwinę. Ten skrót jest Read the fucking manual <laughs> before you ask me. You... <laughs> A znaczy to ziomuś, <laughs> przeczytaj manual, <laughs> zanim do mnie napiszesz pytanie. Pogadamy trochę dzisiaj o doborze pamięci, o tym, jak sprawdzić na płycie głównej, jakie możesz obsadzić pamięci. Pokażę Wam, w który slot wkładać raidra, bo o to też się pytaliście. No i generalnie, jak czytać fucking manual. Oczywiście wina nie leży tylko po Twojej stronie, bo leży przede wszystkim po stronie sprzedawców i zaraz pokażę Ci jak. Ja generalnie zajmuję się edukowaniem sprzedawców i standardy, które ustalam, jeśli chodzi o sprzedaż, składanie komputerów, całą pracę przy sprzedaży, marketingu i tak dalej. Mam bardzo wysokie wymagania i jeśli o to chodzi i bardzo tego pilnuję. Dlatego też jeśli chodzi o usługi, mam 5 usług darmowych, czyli projektowanie, montaż, instalację, testowanie, wysyłkę. To jest wszystko za free, jak kupujesz komputer. I według mnie takie podejście powinni mieć wszyscy sprzedawcy, wszyscy inżynierowie, którzy składają komputery i sprzedają, czy to są małe firmy, czy większe i tak dalej. Według mnie tak powinno być, ale no niestety. Świat nie jest idealny. <laughs> Także kontynuując. Weźmiemy sobie najdroższą płytę Asusa z tych I weźmiemy sobie na przykład tutaj teraz ten Asus Maximus 6 Extreme, tak? I zobacz sobie, że w podstawowych informacjach jesteśmy kup w sklepie, tak? Jakieś tam sklepy, jakieś tam oferta od najniższej na przykład, ciach. Dobra. Wchodzimy sobie w informację o produkcie. Jakich rodzaje pamięci? DDR3. No i co możesz z tym zrobić? Gówno, za przeproszeniem, bo nie wiesz, jakie pamięci ta płyta obsługuje. Czasem jest tak, że jeszcze w nazwie produktu jest napisane 1600, bo tak dystrybucja też wrzuca takie te. I ludzie to przepisują. Zamiast napisać 1600 owszem, ale też 1866, 2133, 2400, jak i czasem niektóre płyty więcej, te nowsze. Tutaj dalej jedziemy. Dane produktu. Jest opis skopiowany ze strony, nawet po polsku, albo się komuś chciało tłumaczyć i tak dalej, czy to jest, nie wiem, opis pracowników Ceneo wrzucony, ale nic nie ma o tym, jakie pamięci obsługuje. Teraz Wam pokażę jeszcze lepszy numer. Ktoś sprzedaje na Allegro. Asus, tutaj ten sklep, niby, jak to się nazywa? Autoryzowany sklep Asusa, tralala. Wchodzimy w obsługiwane pamięci. <laughs> Powiem wam tak, jak to zobaczyłem, to mi ręce opadły. No to dobra, wchodzimy sobie na stronę Asusa. Szukamy płytę. Oczywiście tutaj nie musi być, bo tutaj jest przegląd opcji. Wchodzimy w specyfikację. Jak wół! Jakie pamięci obsługuje? 3100 WC maksymalnie. Nie 1600, kur... Ludzie, wysilcie się trochę i sprawdźcie to. Jakie wasza płyta obsługuje pamięci? A nie przychodzicie i do mnie i mówicie, ale po co wybrałeś takie pamięci? Przecież ta płyta obsługuje 1600. Nie! Obsługuje większe. W zależności od tego, jakiego procka bierzesz, tak sobie możesz potem profil XMP w danych pamięciach ustawić. Bierzesz sobie pamięci nawet, teraz w sprzedaży są też 2800, są i pewnie już większe. Znaczy u nas są 2800, większych nie ma. U nas, ale gdzieś u innych dostawców, w innych dystrybucjach może już coś być. 2600, 2666, 2800 są dostępne. Oczywiście 2x4 są drogie jak pies. 2400 sobie bierzesz i też je możesz podkręcić, może do 2500, może do 2600 i tak ci się uda. Nie 240, 2400. Jeśli nie masz dostępu do... Co tu jeszcze chciałem pokazać? A właśnie, jeśli nie masz dostępu do internetu, nie możesz w danej chwili, ale kupiłeś, akurat nie wyjmę ci teraz książeczki, nie pokażę, ale mam wersję elektroniczną, to ci pokażę, jak tego szukać.
Kupiłeś płytę i nie wiesz, jak to sprawdzić. To ci pokażę. Nie mów do mnie cipo. Dobra, sorry. <laughs> Ok, pokażę teraz, jak to ściągnąć. Wchodzisz w pomoc techniczną, w sterowniki oprogramowanie, wybierasz sobie system operacyjny w tym wypadku i masz manual. W tym wypadku tutaj jest 17 MB, ja wam pokażę na moim manualu, tego nie będę ściągał. Na moim manualu mojej płyty P8Z77V. Mój manual jest 12-megowy. Proszę bardzo. Mamy otwarty. O, od razu mamy otwarty. Jest content, trala, jest P8Z77V Specification Summary. I macie, jak W. 2400 mogę załadować w tą płytę. Profil XMP odpalam i jedzie z koksem. Oczywiście niezależnie od tego, co tu mamy napisane, i bardzo istotne jest to, jakie pamięci kupisz i czy one dojdą w ogóle do takiej tej. Ale jeśli kupisz 2400, to powinny dać się ustawić. Jeśli kupisz 1600, to będą 1600. A poczytaj sobie blogi, gdzie ludzie robią testy pomiędzy pamięciami 1600, 133, 1600, 2000 to tam rzadko ta prędkość się spotyka. Na 2133, 2400. Zobacz, jakie są różnice w wydajności nowych gier. Gry zaczynają zauważać różnice w pamięciach, więc proszę was, jak projektujecie sobie kompa, to wbijcie sobie do głów, bo niektórzy do tępych głów, powtarzam 3 razy, a on ciągle wybiera 1600, nie wiem dlaczego, albo ta płyta obsługuje, no to przecież jak nóż mi się w kieszeni otwiera, albo ziemniaki w piwnicy gniją, kurde bele. Sprawdź w manualu płyty. Nawet jeśli jej nie masz, to możesz go ściągnąć i sobie zobaczyć płytę, którą dobrałeś. Zobaczyć sobie, jakie ma sloty, poczytać o tym. Read the fucking manual. <laughs> Masakra. Chcesz zobaczyć rozpiskę? Proszę bardzo, poszukamy sobie, gdzie tu będzie B, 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 B. System memory, proszę. Jak ładować? Proszę, tabelki. Gdzie? Wróć. 2400 OC. Jakie? Dokładnie, kod producenta możesz sobie zdjąć, skopiować, wejść na sklep i znaleźć. Może będzie. Zaraz zobaczymy. A, nie to. Czekajcie, sprawdzimy. Czy ta akurat pamięć będzie? A, nie skopiowałem. Nie sprawdzałem tego wcześniej, ale jakby wierzę na słowo. Gdzie mamy tu? Jakieś Ceneo. Dawaj. O, źle. Co to jest? Masakra jakaś. Gdzie jest ten? Kopiuj. Nie mogę tego skopiować? Dlaczego nie mogę tego skopiować? Zaznacz wszystko, odznacz wszystko. Ale masakra. Dalej będzie. O jest. KHX24C11. Dobra, jedziemy z tym tak. Zrobimy przykład. KHX 2400 C11 DK 4 D3K4, przepraszam. D3K4 Łamane na 8G X. Nie znalazł. No to jak nie tu, to znajdziemy tak. I tak znalazł. O, patrzcie, nawet na Ceneo. Tylko że w sponsorowanych linkach, na Morelach coś znalazł. Są pamięci, które mogę sobie wybrać? 2400, proszę bardzo. 4 razy 4 w tym wypadku. Można w taki sposób znaleźć, tak? To dobrze. To jeśli już wiesz, jak znaleźć pamięć, a pojedziemy dalej oczywiście. Tu mamy 2200, 2, 133, 2000, 1866, 18, 1600, 1600 kolejne, bo to tego będzie dużo. 133, 133 dalej. Jest? Można znaleźć? Myślę, że można, jak się chce. Read the fucking manual. No dobra. To by było na tyle na temat pamięci. A teraz wam powiem taką ciekawostkę, jakby dla tych, którzy chcą sobie raidra kupić. W mojej płycie, tak jak mówiłem wcześniej, ostatni slot na dole. To jest PCI 2.0 razy 16, trzeci slot, czarny, nie niebieski, tylko czarny. I jest na 4 razy 4 i compatible with PCI razy 1 and razy 4 devices. I teraz to jest fajny slocik, to jest rekomendowany, że jak ty kupujesz raida, to żeby właśnie w tego typu taki slot i na swoich płytach szukaj takiego slotu, który ma możliwość przełączania w BIOSie. Mam możliwość auto razy 1 albo razy 4. I w tych trzech ustawieniach raidr działa z różnymi prędkościami. Znajdź sobie taką, w której działa ci najszybciej. Bo niektórzy kupują raidra, o, mam raidra, podjarałem się, włożę w jakikolwiek slot. Włóż, sprawdź, przetestuj, wolne sloty. Można włożyć w jedynkę, można włożyć w ten, ale w tym możesz sobie przełączać. Bo jedynka jest tylko jaka? Razy 1. A tu jest jednak trochę szybciej. I jeszcze jedna rzecz, SLI, bo też macie, zadajecie pytania. Wkładasz jedną kartę, to nie wkładaj jej w ten slot, bo ci wygodnie, bo coś już tu załadowane. W tym slocie jest razy 16. A jak wkładasz dwie karty, to się robi nie razy 16 razy 8, tylko razy 8 razy 8. Wkładasz w ten slot i w ten dwie karty. Jak wkładasz trzy karty, to wkładasz w ten slot, przepraszam, w ten slot, kurde, no zaznaczy się, w ten slot, w ten slot i w ten slot, ale ten jest wtedy tylko razy 4. Pamiętaj o tym. Dlatego przyrost mocy nie jest taki 1 do 1, że karta, karta, trzy karty załadujesz. Chyba że masz inną płytę i jest szerzej, albo masz inną płytę generalnie. Na przykład takiego Xtreme'a, tak?
Recommended to single VGA razy 16. For single VGA. Tak? I generalnie w tym manualu jest jeszcze parę innych rzeczy. Na przykład jak podłączać system install, CPU, system installation, tralala, DIMM installation, motherboard installation, jak zainstalować płytę główną. No, wszystko jest, ludzie. Przeglądajcie manuala. Bardzo dużo rzeczy jest podanych. Nie musicie tego szukać nie wiadomo gdzie. A, ważna rzecz. To też pytaliście. To też miałem opowiedzieć o tym przy okazji Read the Fucking Manual. <laughs> Jest w nowych płytach głównych możliwość flashowania, to wiecie. Nie róbcie tego, znaczy można, no okej, no. Już niektórzy się uprą, to sobie zrobią. Można z Windowsa to robić. Ja czasem z Asus Suite'a, tutaj mam gdzieś Asus Suite'a, gdzie on jest? Update. Nie pamiętam, czy to jest tu update. EZ update powinno być. Zaraz sprawdzimy. No, często tego nie robię, ja wolę z BIOSa robić, na USB-ka wgrywam i właśnie jak na USB-ka wgrywam, to tutaj jest taki slocik USB, w który wkładasz flasha w ten i flashujesz. W cudzysłowie z automatu, tak? Gdzie to jest? Zamknęło się. O, update BIOS from internet można. From internet, BIOS from file, jak ściągniesz sobie, nie? Możesz sobie wybrać plik, pokazujesz plik i tak dalej, nie? No, można tak z aplikacji, ale Windows czasem przeszkadza. Na pewno warto mieć UPS-a w komputerze, żeby ci przypadkiem prądu nie wyłączyli w międzyczasie, bo BIOS pójdzie się na wycieczkę. Także proszę czytać manuala. Jeśli nie znasz języka, to masz Google Translate, kopiuj sobie słowa i tłumacz. Czy coś tu jeszcze jest takiego istotnego, co chciałem wam powiedzieć? Chyba nie. To już mówiłem o flashowaniu. A to właśnie z Asus Suite'a jest aplikacja. Także manual to naprawdę jest fajna książka, żeby sobie w niej poczytać to, czy jaką płytę chcesz kupić, to się dowiedz o niej więcej. Tu jest najwięcej informacji. W specyfikacji na stronie znajdziesz podstawowe informacje, tak? Specka, masz tu wszystko głównie to, co jest nam, inżynierom w cudzysłowie, potrzebne do rozpoznania tego, co jest na płycie i tak dalej. Ilu złącz, jeśli klient przychodzi, potrzebuje, to tego tyle, bo ma drukarkę, skaner, aparat i nie chce przełączać kabli, tylko ani huba dodatkowego nie chce mieć.
To taką płytę bierzecie, czy wersję deluxe na przykład, żeby miała więcej tych, czy ma jakiś front panel jeszcze, czy dodatkowe panele. No wiadomo, że się dobiera. Czytajcie to, proszę. A nie po prostu przychodzicie i wrzucacie, w ogóle już nie mówię o pytaniach w ogóle niezwiązanych z danym materiałem, tak na chybił trafił, bo wam się nie chce szukać albo dupę ruszyć, żeby znaleźć odpowiednie miejsce. Przede wszystkim pytania do mnie proszę na maila, a nie mi walić komentarze pod materiałami, które nie pasują do tego, co napisaliście. To coś jeszcze miałem przypomnieć na koniec, ale nie pamiętam. Przede wszystkim read the fucking manual. Before you ask. Jeszcze spojrzę, co ja tutaj, o czym gadałem, może mi się przypomni. Jak nie, to napiszę po prostu w komentarzu albo w opisie. No nie, chyba już nic takiego ważnego. Pamiętajcie, że nie zawsze sprzedawcy dają dobre opisy produktów. Tak jak tutaj mieliśmy przykład, czy tak jak tutaj mieliśmy przykład. Grubo. No, to żeby nie przedłużając lub żeby nie przedłużać, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się przyda. Nie bierzcie tego na klatę. Po prostu proszę o trochę pomyślunku. Zanim strzeli się jakiś głupi komentarz, który prawdopodobnie wyleci. I to by było na tyle. Tym miłym akcentem. <laughs> Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się przyda. I do zobaczenia następnym razem. No. To trzymajcie się, cześć. Szakal out. Read the fucking manual!